Zapraszam dzisiaj na ciasto z truskawkami i kokosem bez pieczenia. Białą czekoladę połam na kawałki. Następnie rozpuść w garnku na małym płomieniu, cały czas mieszając. Rozpuszczoną czekoladę wystudź. Truskawki pokrój na połówki. Schłodzoną śmietanę ubij na sztywno. Pod koniec ubijania dodaj wystudzoną czekoladę. Do masy wsyp wiórki kokosowe i wszystko pomieszaj. Gotową masę podziel na trzy równe części. W tortownicy ułóż pierwszą warstwę biszkoptów. Na biszkopty przełóż jedną część masy. Rozsmaruj. Na masie kokosowej ułóż połówki truskawek. Na truskawkach rozprowadź drugą warstwę masy. Na masie ułóż pozostałe biszkopty. Na biszkoptach rozsmaruj ostatnią część masy. Wierzch ciasta udekoruj drugą warstwą truskawek. Gotowe ciasto wstaw do lodówki na całą noc. Smacznego!